Cześć, witajcie, witam was w odcinku, w którym zobaczymy sobie najlepsze dropy ze skrzyń Gamma Case i Gamma dwa Case polskich youtuberów. Ceny będą zbliżone, takie jak są aktualnie, więc mogą one być troszkę inne, jeżeli to będziecie oglądali później. Tak może już troszeczkę zaspoileruję, w zestawieniu znajdzie się kosa za, uwaga, pięć tysięcy złotych. Tak, no i jeżeli się spodoba, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. No i bez zbędnego gadania już, oglądajcie.
No jak? No jak mo...
Co za pato, pato opening, no po prostu pato opening, co ja mam wam powiedzieć? Dlaczego ja nie mogę kosy trafić? Nie! Serio? Czy... Bagnecik M dziewięć, jasne wody, pierwsza nowa kosa, wiedziałem! Wiedziałem, wiedziałem kurwa! Wiedziałem, że w tym... To... Wiedziałem! Burza to jest dobry znak. No, mamy koskę, mamy koskę. Aj. Przetestowana w boju, ale jest koska. Hu, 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 hu. No patrzcie, no. Tego, szczerze, <laughs> nie myślałem, że trafię kosę. Nie myślałem, że trafię kosę. I cóż. Ech, mamy kosę, tak, tak, tak. Mamy kosę, to jest najważniejsze. Ale już tak leciała, że na samym koniuszku stanęła, nie? Że już nie wiedziałem. Dobra, jest kosa. Jeszcze, jeszcze drugiej nam brakuje, tak? Yy, jeszcze drugiej nam brakuje.
Aj, przeleciało. Przeleciał Scar dwadzieścia. Bloodsport. Nie! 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 Nie. Chociaż już raz zrobiliśmy coś takiego, że z trzydziestu skrzynek poleciały mam, nam dwa knajfy. Nie, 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 nie. To już są kurwa jakieś żarty po prostu. Nie. Żartujecie sobie w ty... Nie, nie, <laughs> nie, nie wierzę po prostu. Ja pieprzę, ja tu chciałem jakiś luźny sobie nagrać? Nie. Nie, nie.
siedemdziesiąt tysięcy łapek w górę pod ostatni film. <gasps> Nie! <laughs> Jestem królem po prostu, jestem królem, jestem królem. Tak więc z tego miejsca chciałem pozdrowić bardzo serdecznie Izaka i Isamu, mistrza, Graczola, ogólnie wszystkich tych. <laughs> Nie, to po prostu no, to tak... To, to, Mistrzostwo świata to jest, we are the champions. Ja pierdolę.
Coś konkretnego, no ale tutaj widzę, że pewnie będzie do sześciu razy sztuka, tu mi się wydaje, tak. No jeszcze mam trzy, otworzę tego i ostatnią może. Skrzynek mam trochę więcej, no ale umowa to umowa, tak? Tysiąc lajków. Stój, stój! Mam kosę nową! Mam kurwa nową kosę! Patrz to! Ale kim ty jesteś? A fajna jesteś, ale kosę mam, ty! Pierwszy chyba trafiłem. Ile to kurwa na rynku kosztuje? Pokaż mi się. Albo zaraz, ty kurwa ko...
To mi się zawsze będzie kojarzył z takim co zapierdalał ci pod domem w niedzielę rano. O kurwa, jest! Czwarty nóż! Jest bagnecik! Zaprawiony w walkach. No tutaj bym polemizował, czy aż taki zaprawiony w walkach. Kurwa, te skrzynki rzeczywiście są jakieś fantastyczne dla mnie. No, na jakim koncie się nie podejmie, podejmę otwierania tych, tych skrzynek, no to kurwa leci nożyk.
No i co, kochanie? Taka jesteś mocna. Taka jesteś mocna w openingach.
Tak.
O! O Jezu!
Tak się, kochanie, otwiera skrzynki.
Jezu, nice! O Boże! O rany! Kurczę, kurde blade! Zrobiła to!
Proszę, tak, tak się, kochanie, otwiera skrzynki.
<laughs> O Boże, w końcu! Tak! Nice! Nie wierzę, nie? O mój Boże! Coś ty zrobiła!
Użyjmy klucza bez zbędnego gadania, tak jak ostatnio. I co tu będzie? Co tu będzie? Nie! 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 Kosa! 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 Ja pierdolę! Ja pierdolę! Kosa! Kosa! Jestem dzieckiem Downa, co ja właśnie zrobiłem? Bagnet lore! Co za odcinek! Co za odcinek! Nie wierzę! What the fuck? Ale mi bije serce! <laughs> O, pewnie brz... O, jak to się stało? Jak to się stało? Bagnet lore.
Dziękuję, zapraszam na deathmatcha.
Live'owałem, w Lola grałem, twitch kropka tv ukośnik Nitrozyniak. Widziałem, kurwa, urodziny, urodziny. Cię chuj, cię chuj, cię chuj, cię chuj.
Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, jeżeli Wam się to spodobało i chcielibyście więcej. Zachęcam także do napisania komentarza, jaki nóż Wam się spodobał najbardziej oraz dlaczego, oraz odwiedzenia innych moich filmów na kanale. I to by było już na tyle. Dziękuję i na razie, cześć.